Cześć, korzystając z tego, że jestem w La Herradura, bo jestem bardzo często, chciałbym odpowiedzieć na kilka pytań, które Państwo nam zadają. Pytacie, gdzie jest Costa Tropical, co to jest Costa Tropical, nie znam tego, czy to jest Costa del Sol. Nie, Costa Tropical zaczyna się od miejscowości Nerja, gdzie kończy się Costa del Sol. Costa Tropical rozciąga się na wysokości, rozciąga się w prowincji Granada. Jest to bardzo interesująca część hiszpańskiego wybrzeża w Andaluzji. Dlaczego jest taka interesująca? Dlatego, że po pierwsze jest mało znana, po drugie nie ma tu gigantycznej masowej turystyki, po trzecie jest zielona w odróżnieniu do innych regionów śródziemnomorskich w Hiszpanii, po czwarte panuje tu klimat subtropikalny, po piąte rosną tu tropikalne owoce i po szóste ma nieprawdopodobne krajobrazy, te, które widać za mną, czego nie ma na przykład na Costa del Sol. Nie ma tego połączenia gór, skał i Morza Śródziemnego. Kolejny atut, bardzo ważny, to taki, że jesteśmy godzinę od Malagi i godzinę od Granady. A jak wiadomo, Granada jest też pięknym miastem, tak samo jak Malaga. No jesteśmy tylko godzinę 15 minut od masywu Sierra Nevada. Więc w sezonie zimowym, tak od listopada do marca albo nawet kwietnia, w godzinę 15 minut z tego miejsca, gdzie się znajduje, dojedziemy do Sierra Nevada, gdzie możemy jeździć na nartach. I to są główne atuty, dla których warto zainteresować się Costa Tropical. W mojej ocenie i w opiniach klientów, z którymi pracuję na Costa Tropical, jest to jeden z najładniejszych regionów Hiszpanii. I więc jeżeli szukasz spokoju, pięknych krajobrazów, krystalicznie czystej wody, hiszpańskiego klimatu, hiszpańskiego jedzenia, prawdziwej Andaluzji jeszcze, no to zapraszam na Costa Tropical. Tak się poruszam, abyście mieli okazję zobaczyć to, co dzieje się w tle. Te piękne widoki. Aha, i nie zapomnijcie polubić naszego kanału na YouTubie. Zapraszam na Costa Tropical, bo jest tu klientów z Polski coraz więcej, a naprawdę warto się zainteresować tym miejscem i przyjechać przynajmniej zobaczyć, albo kupić swoją wymarzoną, prawdziwą hiszpańską czy andaluzyjską nieruchomość. Pozdrawiam z La Herradura.